Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj bitwa na M czterdzieści sześć Patton, mapa Wichura, bitwa standardowa, bo innej na tej mapie nie zobaczycie. Składy, o, teraz też już wszystko widoczne. Losowanie na topce i ruszam do przodu. Ruszam przez mostek. Także początek taki dość standardowy, bezpieczny. Może gdyby nie było arty, wybrałbym się na prawo, a jakby nie było czołgów <laughs> ciężkich, to może i bym pojechał w miasto. Na razie chcę przechwycić lighty i medy przeciwnika, więc nie wychylam się, nie wychylam się tam na lewo, też również z uwagi na artylerię. Pierwszy rzut oka, zapuszczam żurawia. Jedzie do przodu również A czterdzieści cztery. Tam z przodu również jest Bulldog. Na razie nic nie widać. Jest jak pantera wyświecona, ale to gdzieś z tyłu. O, mam teraz typa sześćdziesiąt dwa, którego wyświecił Bulldog. Już jest uboższy o sporą dawkę H P. No i widząc, że ten Bulldog tam przycisnął, wyświecił, co miał do wyświecenia, chwilowo się jednak chowam, ale teraz, jak już się sytuacja uspokoi z żarówką, zamierzam ruszyć powoli do przodu. Sporo jest naszych po tej stronie, więc nie ma co zwlekać. Jestem topowym czołgiem. Może tutaj tylko coś będzie na wiatraku. Jest typek, który tutaj właśnie postanowił przezimować, ale nie było mu to dane. A czterdzieści cztery śmiało porusza się do przodu. No to ja również, we dwóch zawsze raźniej. Cała masa przeciwników jest tutaj w tym miejscu. Ja wjeżdżam za czterdzieści cztery razem im na plecy. Wykończona jak pantera. Pozostałe czołgi tutaj w kropce. W tył dostaje pantera zwykła. Ona mi wielkiej krzywdy może nie zrobić. Znaczy nie może zrobić wielkiej krzywdy, ma tylko taką plujkę. Zaskoczony kompletnie Conqueror, wykończony. Pantera za to mnie obija. No, może nie do końca obija. <laughs> Raz mnie przebiła. Dostałem od centka własnego, własnego czołgu i przeciwnika bierzemy w kleszcze. Pantera dwójka również jest już w kryzysowej sytuacji. Ja się zainteresowałem teraz I S-em.
Chciałem go zdjąć, on ma potężne działo, wyskoczył jednak kawulec, jest również, jest również tutaj ten typek, który wcześniej uciekał ile sił. Jeszcze przeżył. Pantera dwójka mnie tutaj i razem z Isem klepią. Gdzieś moje wsparcie się zapodziało. Także powoli się cofam. No teraz T trzydzieści dwa trochę mnie blokuje. Ale teraz będzie raźniej ruszyć do przodu. Może ten T trzydzieści dwa wykończy tego Isa. Byłoby to wskazane. Rzut oka na artylerię. Chciałbym właśnie też, żeby padła. Coś długo się trzyma ta artyleria. No, nawet się odgryza. A czterdzieści cztery został nasz zniszczony. Ruszam w kierunku T dwadzieścia dziewięć. Powoli. Łapię go na gąskę. Tak, żeby było mu słodziutko. Mam również I S A trzy. Próbowałem na początek złapać go na gąskę, ale zaczął się ruszać, więc chciałem tylko go trafić. Odbiłem przy okazji strzał od T dwadzieścia dziewięć i teraz pojedynek z Isem. Is jednak zajęty T trzydzieści dwa. To jest woda na młyn dla mnie. Mam tutaj również tego T dwadzieścia dziewięć zniszczony. Ruszam dalej. Jeszcze cztery czołgi przeciwnika, więc można poszaleć. Ale tutaj koledzy odbierają mi fraga, możliwość w ogóle zdobycia. No, zasłużyli sobie. Pod bazą reszta, reszta przeciwników, więc muszę szykować się na długi powrót do bazy, a przeciwnik jest na wykończeniu, więc nie ma tak łatwo. Może jeszcze tego typka cztery poczęstuję z raz czy dwa razy. Rzucili się na niego, nie wiem, jak, jak, jak szczupaki. <laughs> I trochę blokowania. I jest, jest jeden strzał. Więcej nie będzie. Chyba nie użyłem nawet żadnego golda, nie było takiej potrzeby. Przejdźmy do wyników. Jak widzicie, bitwa była rozegrana dość dawno temu. Padła wtedy pierwsza klasa, wysoki kaliber, prawie pięć tysięcy obrażeń, pięć fragów, tysiąc dwieście pięćdziesiąt trzy expa. Tak to wszystko wyglądało. Wrzuciłem ze względu na to, że to jest mapa, która rzadko się pojawia na kanale, więc chciałem dać tą mapę właśnie dla odmiany. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.